Pracujących na, na hali. To jest jedyny obiekt, który stoi w swoim pierwotnym miejscu. Reszta to leży na albo na cmentarzysku tam, nie wiem, czy się tam podjedziemy, ale no tak, ale już są wyrąbane przez tych, przez żołnierzy.
Wyjątkowo drzwi są w prawej.
I po prostu budowano je, budowano. Przychodziły jako gotowe te prefabrykaty i fundament wylewano, stawiano, przykręcano i były gotowe.
Tylko fundament wylewany.
Teraz tutaj po prawej stronie, my nie będziemy się zatrzymywać, będzie największy schron, jaki jest tutaj na terenie.
Czy po prawej, czy po tej, jak będziemy jechali.
Powiedziałem tu po tej stronie właśnie, tak kolega pokazuje. Największy schron, który miał cztery przeloty. Mógł pomieścić około osiemset osób. Bo wszystkie były tylko dwuprzelotniowe, jednoprzelotniowe. Jedna przelotnia była też tutaj na yy, przy kasynie. Tam on jest zasypany, jest nic niewidoczny, tylko grzybek ewakuacyjny jest widoczny. Reszta jest po prostu zasypana. Dobrze, jedziemy do
W tamtą stronę.